Dlaczego, panie przewodniczący, panie prezesie, dlaczego plujecie w twarz Polakom?
Słucham?
Tak uważa Szymon Hołownia. Wczoraj powiedział, że bon zdrowotny dla Polaków to jest jak splunięcie w twarz naszym bliskim, a 4300 to nawet nie jest jeden dzień na intensywnej terapii.
Czy mamy tu na pewno problem z panem Hołownią? Nie wiem, czy on jest analfabetą, czy kłamcą, czy nie rozumie tego, co jest napisane w naszym programie, czy świadomie kłamie i próbuje wprowadzić opinię publiczną w błąd. W naszym programie nie ma żadnego bonu zdrowotnego 4300 zł. Ta kwota to jest po prostu kwota, którą rzeczywiście się wydaje na jednego Polaka przez NFZ. Nasz postulat w zakresie systemu ochrony zdrowia to jest po prostu decentralizacja NFZ-u, wprowadzenie konkurujących ze sobą funduszy ubezpieczeń medycznych.
Czyli co, powrót do kasy chorych?
Tak, to jest właśnie kierunek kas chorych, to co ma...
Czyli chcecie odwrócić sytuację, bo przecież już kasy chorych były.
Tak, to jest... I konkurowały ze sobą. Mieliśmy przed Śląską kasę chorych Andrzeja Sośnierza, która działała lepiej niż inne kasy chorych.
Czyli jak Konfederacja dojdzie do władzy, likwidacja NFZ-u.
Rozbicie NFZ-u, wprowadzenie konkurencji.
Ale co to da pacjentom, co to da obywatelowi Polski?
Konkurencji. A panie redaktorze, gdyby miał pan tylko jedną firmę, która dostarcza panu usługi, takiego monopolistę, to jak pan myśli, jaka byłaby jakość usług takiej firmy, na którą pan jest skazany? No to Polacy wiedzą, w jaki sposób działają firmy, co do których są zmuszeni, żeby z nich korzystać.
Pytanie, czy ochrona zdrowia, służba zdrowia to jest okej.
Jak działają takie firmy jak Tauron, PGE, Tauron, kiedyś Telekomunikacja Polska, były wybitnie dziadowskie firmy. Obecnie NFZ jest taką dziadowską firmą. Trzeba wpuścić konkurencję po to, żeby zwiększyć jakość usług.
No dobrze, pytanie, czy służba zdrowia, czy ochrona zdrowia to jest dziedzina, w której powinna być taka konkurencja jak w innych dziedzinach rynku. Bo jednak to jest coś innego.
Panie redaktorze, konkurencja zawsze dobrze robi. Gdybyśmy mieli tylko jedną telewizję, a nie trzy, to świat mediów w Polsce wyglądałby zupełnie inaczej. Wie pan na przykład, że w Polsacie, dzięki temu, że konkuruje z TVP i z TVN-em, w ciągu ostatnich 12 dni nasi ludzie byli 13 razy. W TVN-ie raz, a w telewizji polskiej ani razu. No i mam nadzieję, że widzowie docenią to, jak dobrą stacją jest Polsat i będą częściej oglądali Polsat, a nie TVP niż TVN.
Ale wracam, bo nie odpowiedział pan na moje pytanie.
Tak?
Czy na przykład konkurencyjne kasy chorych sprawią, że ludzie będą mieć taki sam dostęp do usług medycznych, czyli do operacji onkologicznej jak dzisiaj?
Mhm. Będą mieli lepszy dostęp. Nawet lepszy będą mieli dostęp.
A co z tym bonem 4300?
No to jeszcze raz mówię, że Szymon Hołownia albo kłamie, albo nie rozumie prostego tekstu pisanego. Być może powinien pójść na korepetycję z czytania ze zrozumieniem.
A może wy macie problem z przekazem i dlatego ludzie tak odbierają?
Nie, panie redaktorze, problem to ma Szymon Hołownia z prawdomównością lub zrozumieniem prostego tekstu pisanego. Nie moja wina, że Szymon Hołownia powtarza jakieś fejki, nie wiem skąd wzięte.